Kolejne powiaty, gdzie będziemy wręczać stypendia Prezesa Rady Ministrów, młodzież z powiatu sandomierskiego, staszowskiego i opatowskiego. Dzisiaj je otrzyma z rąk pani wojewody Bożentyny Pałki-Koruby. Są to stypendia dla najlepszych uczniów w szkołach ponadgimnazjalnych. Tegoroczni stypendyści, tak jak i w latach ubiegłych, są to ci uczniowie, którzy w szkole osiągnęli najwyższe wyniki. Tylko jeden uczeń ze szkoły może być nagrodzony takim stypendium. O wyborze decydują szkoły. Oczywiście to jest suwerenna decyzja Rady Pedagogicznej, nauczycieli, którzy najlepiej znają, mają na bieżąco osiągnięcia uczniów. Szkoły zgłaszają do kuratorium wnioski, kuratorium oświaty takie wnioski składało w ubiegłym roku szkolnym jeszcze do Ministerstwa Edukacji Narodowej. 134 uczniów otrzymało stypendia Prezesa Rady Ministrów i 4 uczniów otrzymało stypendia Ministra Edukacji Narodowej. Bardzo duże wyróżnienie dla każdej szkoły, dla każdego regionu. Myślę, że duma dla rodziców, dla nauczycieli, że takich uczniów mamy w naszych świętokrzyskich szkołach.
Gratuluję, jesteśmy z Was dumni, jesteście prawdziwymi skarbami tej ziemi. Za moment to Wy będziecie pełnić te wszystkie zacne funkcje i będziecie decydować o tym, jak rozwija się ziemia świętokrzyska, ale ja życzę Wam, żebyście kontynuując swoje kariery zawodowe, naukowe, widzieli przyszłość, wiążąc ją z ziemią świętokrzyską, piękną, która się zmienia wspaniale, rozbudowuje. Bądźcie tutaj, mieszkajcie, pracujcie dla tej ziemi, bo warto. Dziękuję bardzo.